Witajcie ananaski w nowym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, odcinek jest ciut później niż tydzień po tamtym poprzednim. Nagrałam ogólnie poprzednim razem już jeden taki odcinek, ale że mi się nie podobał, to chciałam nagrać jeszcze raz. No ale jakoś tak długo mi się zeszło, zanim się zebrałam w ogóle do tego, więc odcinek jest dopiero dzisiaj robiony. Ale jest, więc nie ma na co narzekać chyba. <laughs> Dobrze, ale już tak przechodząc do sedna, zacznijmy od rysunków. Na pierwszy ogień idzie ten oto piękny ślimak. Zrobiłam go jakoś rok temu, ale że nadal mi się podoba, to go pokażę. Ogólnie spędziłam nad nim z 15 godzin chyba, <laughs> ale myślę, że było warto. Co prawda w kamerze to nie wygląda on aż tak dobrze, tak szczerze mówiąc. Na żywo wygląda trochę lepiej, ale co poradzić. No w każdym razie podoba mi się i lubię. Kolejny jest taki mały arcik, który też robiłam około rok temu. I to była jedna z pierwszych prac robionych Prisma kolorami. Ogólnie wygląda nawet ok, nie licząc kolorowania. Dlatego pomyślałam, że mogę pokazać w sumie. I jest to ocka Hockey Art mojej znajomej, pozdrawiam, pewnie ogląda. Kolejny jest oto ten rysunek Mojito, który był w poprzednim odcinku. Pomyślałam, że go w sumie pokażę na chwilę. Jest ogólnie już wycięty i dodany na Instagram. W sumie nadal mi się całkiem podoba, nie licząc tej grzywy. Tutaj mam pierwszy rysunek robiony markerami. Dokładniej wyglądają one tak. I co mogę o nich powiedzieć? Jak na takie tanie markery, to sprawują się całkiem spoko, chociaż zazwyczaj nie robiłam prac z samymi markerami, więc dopiero się tego uczę. I nie wiem, nie wygląda aż tak tragicznie, ale wiadomo, można lepiej jeszcze zrobić. Kolejna praca robiona również markerami Touch 5. Jest to Dr. Pussycat z Peepoodo. Ogólnie zrobiłam małą cenzurkę, bo no nie wiem, tak dla <laughs> bezpieczeństwa. Nie wiem, jak YouTube to tam przyjmie. Także małą cenzurkę. Ogólnie tutaj nie ma nic takiego not safe for work, ale dla bezpieczeństwa, bo jednak biust.
I generalnie praca całkiem mi się podoba. Dalej mamy kolejną Dr. Pussycat. Tutaj już wygląda troszeczkę bardziej, może nie family friendly, ale powiedzmy, że to <laughs> można pokazać chyba. Także to chyba niedawno kończyłam w sumie, bo zrobiłam szkic i line art jakoś na lekcjach i potem jakoś nie chciało mi się dokończyć, więc dopiero teraz zrobiłam. No, ogólnie całkiem okej wyszło, nie licząc tego, że tutaj mi się rozlało, tutaj mi się rozlało i jeszcze gdzieś się rozlało, ale teraz nie widzę. Teraz takie oto grzybki. Ogólnie pokazuję to tylko dlatego, że robię tego teraz redraw. Będzie repaint, bo w sumie to farbami. I ogólnie nie podoba mi się to strasznie. Bardzo mi się nie podoba. <laughs> Ale sam koncept był chyba ok. No i to jest VIP pracy, której teraz robię. To już troszeczkę lepiej wygląda, chociaż jest symetryczny ten grzybek. I będę musiała to jeszcze poprawić. I teraz przechodzimy do mojego głównego szkicownika, który w sumie już kończę. Nie pokażę stąd wszystkich prac, bo jest ich po prostu za dużo i nie wszystkie też bym w sumie chciała pokazywać, bo mi się nie podobają po prostu. No ale zacznijmy. Pierwszy rysunek to jedna z moich ocek. Oczywiście historia z nią jest taka, że dała mi jakieś fajne imię, które mi się podobało, ale zapomniałam sobie zapisać to imię i w tym momencie nie pamiętam, jak ma na imię. Tak mniej więcej. Kolejny jest art mojej jednej z nowszych ocek, chociaż nie wiem, czy takiej nowej, bo w sumie ona już ma ponad pół roku, blisko roku. No powiedzmy, że ją używam dość często. I to jest Kiwi. I co mogę o niej powiedzieć? Trochę się pojawi tam na dalszych stronach. Nie wiem, czy w tym odcinku, czy w następnym, no ale będzie. I jeszcze mogę pokazać arty, które z nią robiłam na początku. To jest jej pierwszy koncept art. Ogólnie dość mocno się zmieniła, tak myślę. W sensie tutaj nie ma skrzydeł, ma inny ogon i tak dalej. Twarz ma w sumie taką podobną. I tu już jest kolejny koncept art, który jest bardziej aktualny z tym, co widzieliście wcześniej, na tym oficjalnym. Tylko tyle, że tam już jest zrobione tak dokładnie, powiedzmy. Kolejny jest All Might z Boku no Hero Academia. Ogólnie rysowałam go na plaży, jak byłam na wakacjach z babcią.
I nie wiem, całkiem mi się podoba. Znaczy no, w sumie szkic po prostu, ale jest ok. A jeszcze tutaj próba rysowania Rayquaza z Pokemonów, bo chyba tata mnie poprosił, żebym mu narysowała Rayquaza, ale jakoś nie pykło mi, <laughs> więc tylko jest szkic. Tutaj mam arcik dla szefka z Instagrama. Ogólnie serdecznie polecam szefek na Instagramie. I to jest jej chyba persona, z tego co pamiętam. Ogólnie to jest redraw takiej starszej pracy, której już nie mam. Jeśli bym znalazła zdjęcie tego, to tutaj postaram się wkleić. I co? I zrobiłam po prostu redraw tak po roku, dwóch, bo dałam jej ten oryginalny art na Pyrkonie, jak się widziałyśmy. I tutaj jeszcze mam hamburgerka. <laughs> To jeszcze robiłam w szkole w październiku, jak chodziliśmy. I byłam po prostu głodna. Tak. Fajne rzeczy robię na lekcjach. O, i tutaj są bazgrołki mojego LPS-a <laughs> ulubionego. To w sumie też dość dawno rysowałam. A ten LPS to on. Tak. Teraz myślę, że <laughs> chyba trochę lepiej narysowała, ale powiedzmy, że jest ok. Nie, to mi się podoba. Pięknie tu wyszedł. Oczywiście ma na imię Tom, jak Tom z LPS Popular. <laughs> Bo nie mogłam go inaczej nazwać, co nie? Już to imię jest po prostu... Tak już się nazywa ten LPS. Tutaj mam ockę z rasy kumpla, a ogólnie to monstrum jest strasznie wysokie, dlatego jej się nogi nie zmieściły. I całkiem mi się to podoba, mimo że już trochę czasu minęło. I ciekawostka co do <laughs> ręki. Nie mogłam za bardzo narysować tutaj już ręki, w sensie nie miałam pojęcia, co mam z tą ręką zrobić, więc stwierdziłam, że utnę. Wow. <sighs> Tak było. <laughs> Nie róbcie tego ockom. No ale ucięłam, bo mówię, no nie wiedziałam, co zrobić z tą ręką. No i ciekawostka powstała. No i tutaj jest taki full size jej. I ma na imię Mara. Nawet podpisałam. I kolejne są szkice Oposa. To jest ogólnie Mik. Będzie na następnej stronie jej reflekt. Tutaj sobie trochę ćwiczyłam rysowanie <laughs> oposów. Właśnie, żeby mieć pojęcie w ogóle, jak się wziąć za nią. I tutaj jest Mik.
To w sumie jedna z moich ulubionych ocek na ten moment. Właśnie jest oposem. I ma na imię Mick, bo w tamtym momencie, jak ją rysowałam, słucham bardzo dużo Slipknotu. I jest tam jeden gitarzysta, który nazywa się Mick Thompson i stwierdziłam, że nazwę ją Mick, bo czemu nie? Jego imię można rozwinąć jako Mikaela. <laughs> Także to jest Mick. Jeszcze z Mick mam parę artów tutaj. Jakie śmieci ze śmietnika, jak to oposy. I tutaj mniej więcej kolorki, tak na szybko to robiłam. Oczywiście jest ruda, bo jak to ja bez rudej ocki. <laughs> Ja no ogólnie lubię ocki, które są rude. Tylko nigdy nie mogę za bardzo dobrać do nich kolorów, w tym jest problem. I tutaj jest moje dziecko, moja duma, Areniusz. Jest potworkiem, który jest zrobiony na podstawie głębinowej ryby teleskopowej. Ona się chyba tak nazywała. W każdym razie <laughs> ta ryba z frontu wyglądała mniej więcej tak jak jego twarz. Może troszeczkę inaczej, no ale powiedzmy, że inwencja twórcza. No i uwielbiam go. Muszę go częściej rysować ogólnie. I tutaj jeszcze są jakieś szkice. To jest Mick i tutaj jest chyba opos po prostu. I tutaj mamy Areniusza w całej okazałości. Ogólnie muszę mu kiedyś zrobić ten refek w Digi. Jak się wezmę za Digi, bo ostatnio mi to średnio idzie. Ale oj. I tutaj jeszcze jest trochę Areniusza. Ogólnie już jest koniec odcinka niemalże, ale chciałam powiedzieć, że sorry, jak się będę zacinać, bo ogólnie to tak mało nagrywałam ostatnio, co nie? Tak tylko 1,5 roku? 2 lata? Coś w ten deseń.
Siemanko, tutaj Blanka zza kulis. Ogólnie wywaliło mi ostatnie 2 minuty nagrania, więc muszę niestety dograć voiceover teraz. Ogólnie nawiązując do tego, co się dzieje na ekranie, pokazuję właśnie nowy refek Koskaty, który udało mi się zrobić po jakichś 7 próbach. Ogólnie w tym szkicowniku tam wcześniej były jakieś te rysunki jej, ale po prostu nie udawało mi się jej zrobić idealnie. Więc bardzo się cieszyłam, jak to nagrywałam i ogólnie było ale fajnie, fajnie, że się udało. I kolejny ogólnie art, który tam się pokaże, to jest też Koskata, tylko ją już robiłam w szkole i jest oficjalny design, bla bla bla. Nic ciekawego. O i na sam koniec jeszcze mamy figurkę Toma i żegnałam się z wami. Nic za dużo do powiedzenia nie mam, także dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że dało to się w ogóle obejrzeć, sorry, że tak długo i do zobaczenia, pa!